Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dzisiaj z kosteczką Nitro XXL, kosteczka z rodzaju dużego kalibru. Jest to nowość na 2024 rok. 19 strzałów w kształcie takiego plasterka miodu w kalibrze 38 mm, towar premium, więc myślę, że naprawdę będzie grubo. Oglądałem mniej więcej, jak ta kosteczka sobie strzela, naprawdę radzi sobie bardzo dobrze, więc mam duże nadzieje. Rok produkcji oczywiście, tak jak wspominałem, 2024 na dole i u góry partia. Kod produktu CLE4419. Jak widzicie, 38 mm, 19 strzałów, kategoria F3. Gramatura NEC na całą kosteczkę 756,2 grama. Fajna pogoda dzisiaj, czyste niebo, więc mam nadzieję, że wykręcimy z tej kostki maksa, także ja już nie przedłużam. Oczywiście cenę macie w opisie. Pamiętajcie wbijać na zakupy do Odpalaj, www.odpalaj.pl. Kodzik rabatowy smiechol.yt daje Wam 10% rabatu na towar nieprzeceniony. Także palimy i delektujemy się efektem. Palto! 38 mm. Nitro. Zobaczymy, czy będzie klękajcie narody. Poszła. Wow! Ale moc! Dosyć nisko wali jak na 38. Ja! Fajna dynamika. Ale piękna. Wow! Jo! Nie no, kostka kozak. 10 na 10. Naprawdę potwierdziło się. Danger Hobby, piękna kosteczka nitro. Podsumowanko za chwilę, bo na razie za duże wrażenia, naprawdę. Sztos, sztos, sztos. Na sam początek Danger Hobby Nitro ukłony. Powiem Wam, że kostka, klękajcie narody, nawiązuje do serii Uranium Termo, naprawdę podkręcone 38 mm. I co ciekawe, naprawdę strzelała troszeczkę niżej. Ostatnio strzelaliśmy i z Area i strzelaliśmy z też jednej kostki 16-strzałowej. Tamte kostki strzelały naprawdę wyżej. Nitro strzela niżej, przez co efekt jest większy i wydaje mi się, że ten efekt jest bardziej taki premium. Ta kostka naprawdę zauroczyła mnie. Ode mnie 10 na 10. Naprawdę solidna pozycja. Dajcie znać, co o niej sądzicie. Subik, like oczywiście mile widziany. To by było na tyle. Trzymajcie się. Heja.